Cześć moi drodzy, ja jestem odcineczek z What the Hen. W sklepie pojawił się Helion Grzesznik razy dwa, no ale nie kupiłem go już. No, na pewno nie. Pakiet jest w sklepie. No jak nie... Ale co mam postać? Legendę. I powiem wam tyle. Wiecie to? To się zawiesza czasami. Holden jest taki gość łysol z mitłą na nim. No i no cóż no, ale widzieliście to na tym odcinku Heliona. Ale no bo no bagniaka nie zobaczycie, no kurde. To słabo. O. Legendarny pakiet. Ej, ale po co nagrywam? No bo kupię ofertę za pięć tysięcy coinów. Bohaterów, no więc kupujemy ją trzy, trzech epickich bohaterów, rzadkich bohaterów i sto pięćdziesiąt zwykłych bohaterów, no więc kupuję. I co? W niej będzie. Nowa karta. Oczywiście nowa karta, czyli spoczko. Błyskawica, a Jack Arkinson, Belladonna, Rare, nowa postać, super. Maniek Kret, no i co? Razy trzy chłodne. No więc dwie nowe postacie. Gdzie te nowe postacie moje? O, tu jesteś. Cześć. No i musi ze złamanym sercem. Czy to się opłacało zrobić tak, bo ja zbieram wszystkie postacie. Zmieniłem swój deczek trochę. Taki. Więc mam jeszcze Gusa na dmuszkę trafię w czwartym levelu, no więc jest bardzo już dobre. Helion taki sam. I dostałem oczywiście jeszcze przy okazji Leko Ducha Bagnia, który oczywiście jest takim duchem. Czekajcie, wyjmę go z deku na chwilę. To go na, na miniaturce tam też wygląda. No ale tak pokażę tam bardziej. No, tak. No i spoko. I teraz co chciałem zrobić w kartach? Nie nią będziemy mieli w deku. I teraz kogo będziemy mieli w deku? Można obstawiać w komentarzach. I bierzemy balota, który jest słaby. Ale go biorę. Z jakiego powodu? Bo tak, bo, bo wziąć. Bo go muszę wziąć do deku, bo chcemy go wygwiazdkować. Ta, oczywiście balobotka. Mego balobota.
Spoczko, dziewiąty poziom na balobocie. Co z nim trzeba zrobić? Zamiast niej. No. I co? Na arenie czwartej osiemset dwanaście tych jest. Wchodzicie do nowego klanu. Ja kupiłem Heliona Grzesznika postać i mam lekko tuka bagniaka postać legendarną. Dobra. Wchodzicie do... Dołączajcie do klanu. A z taką kurką z okularkami. Jeden, jeden widz mu się zmieści, no więc no spoczko. I w końcu przechodzimy do odcinka. Tak, tak, tak. W końcu przejdę przejść do odcinka. A nie tego przedłużania. No więc gramy sobie. Dobijemy dzisiaj nową planszę, weźmiemy, dobijemy co do tego i wbijemy piątą arenkę. No więc będzie się działo. Dobra, ładuj się, ładuj się. Helion Grzesznik w postaci... Tak w grze tak samo wyglądają. To jest najgorsze. Dobra. I jak, jak nie odcinka, oczywiście go zobaczcie. No. A ten... No, zrobiliśmy. Pyk, pyk, pyk. Pyk. To jest trzeci, czwarty odcineczek z What the Hen. Z serii What the Hen, znaczy. Dwa odcinki już były takie, takie podejrzane, gdzie miałem cztery legendy. I o, o nich nie myślcie, nie było tego odcinków. To były takie podejrzane odcinki. Nie powiem wam, jakiego tych odcinków. No dobra. No, tą rundkę i gramy na ręce. Wbijamy piątą arenę. Następny odcineczek pewnie będzie już dobijania szóstej. O! Czekajcie, sorry, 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 sorry. A spójrzcie, jakie pie... O, i tak atakuje. Właśnie jak są strzelający, to właśnie tak. A to jest dziadek Arkinson bez tekstury. Jak wygląda dziadek Arkinson bez tekstury? W ogóle okrutne. Dobra. I w ogóle widzicie to czarne? To jest tajemnica mojego życia w ogóle. W ogóle nie wytłumaczę wam tego, ale dobra, ale i jak wiecie, wysyła te kolce, jak jest postać na jest postać na planszy, to oczywiście ładuje się ten ulti. Wszystko jest z Helionem Grzesznikiem w poprzednim odcineczku.
Oczywiście na koniec to tak robię. Dobra, pięknie. Otworzymy Golden Chesta. Golden... Aha, jedna postać, dobra. Dymobot. Tylko? Najgorsza golden skrzynia w moim życiu. Nie, miałem... Ale tak miałem golden skrzynię, w której nie było żadnej postaci. Nie wiem, co to jest. Ale... Typcio ma to. Wszystko spoczko. Dobra. A co mieliśmy zrobić? Arenka oczywiście. Co, zmienimy sobie jeszcze w deku jedną rzecz. No już, no sorry, że tak przedłużam. No ale no co, no co muszę, jak co. A nie zamiast ciebie. Nie balobot idzie tu. Szybciej będzie, tak? Dobra. I tak ma być. I to on też ma legendę. Nie, Zacka, nie, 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 nie. A ja mam kartę. He! Dobra. Spoczko. Helion Grzesznik tu biegnie, bo znaczy nie wiecie jak postać. Tak, bałwa... Też. Po prostu oni tu będą tak biegali po, pla- po mapie. No, a czy to jest niefartowny odcinek? Na pewno jutro to się zmieni. I nie patrzcie na to, proszę was. Patrzcie sobie, że nie jest, to nie są łysy faceci z miotłą. Mhm. Dobra, biegnij. Trafiaj, Belaku, dawaj. No, to jest lekko do bagniak, jakby co. Ten na samym... No. A nie wiem, kto strzeli w ogóle, bo nie ma Parkinsona. Dobra. No.
No co jeszcze raz? Rob Zombie. I to jest trzy, trójka ich jest wystawiana. No nie powiem, że on jest dobry. Jakbyście nie wiedzieli, to te wcześniejsze odcinki z What the Hen dwa są oczywiście na moim kanale. Znaczy niektóre ich nie, znaczy niektórzy mogą ich nie widzieć, niektórzy mogą ich widzieć. To taka tajemnica losu. Ja nie wiem, bo ja jej skasowałem. I niektórzy mogą ich widzieć, niektórzy ich nie widzą. Więc odcinki, na przykład mój pierwszy film lub Rozwijamy się w What the Hen, to możecie je zobaczyć. Tam oczywiście mam Roba Zombie, kampusa zwanego Baldrogiem, Lekko Ducha Bagniaka i chyba tyle. I jakąś jeszcze może postać, legendę. A jak teraz Heliona, o kurde ile, a bo to, o nie, Rob Zombie nie ma tekstury. O nie, to w ogóle jest tragiczne. Bez tekstury. Dobra, przesianie. Ciągle mi to przycinam. Oczywiście polecam Gusa na dół, bo on jest dobry. Kolc nie zdążyłem użyć. Spoczko. Wygrana. Spoko. Kolejna wygrana. Dzisiaj pewnie rozwijemy. W tym odcinku. Czyli po tym meczu zapewne będzie już. Dawaj. Znaczy, bo te deki z komonami są bardzo dobre. Jak się umie grać oczywiście. Bo niektórzy nie umieją tak dobrze grać takimi komonami. No. Ale no. Oczywiście. Ja umiem takie deki. O nie! Dobra, przycięło. Tekstury. Czy każdy tak, że nie ma tekstury? Nie no, bo to działa tak, że... Ale... Oczko. No widzicie, bo ja umiem grać z nowymi dekami. A wiem, że te kolce nie biją, ale... Palimy ich. Dobra, zabici. Co dalej? Wygrana. Tak. Powinnam teraz już mieć Czy nie? Czekajcie. Tak, będę miał. Dokładnie tak. Tak. Decydecje do Liga zwykłych dżentelmenów. Dwa. Spoko. Arena piąta. Więc co? Później arena szósta to ta turba. Więc y, to by było na tyle. Jakbym się pożegnać. Znaczy ten goblinek chciał... Dobra. Ten biały facet chciałby się z wami pożegnać. No więc cześć. No i pa pa!